Dzień drugi. Wstaliśmy. Jakieś śniadanko i słoneczko. Łapiemy słoneczko przed wyjazdem w pięknych okolicznościach pogody.
Pogoda piękna. Powiem tak, przygotowanie fizyczne jest, już dalej nie da się nic zrobić. Czas na przygotowanie merytoryczne. Także, także mamy tutaj opis naszych biegów, trasy.
Michał ustawia sobie głowę.
Przygotowujemy się, zbieramy informacje od osób, które już ukończyły też. No i co? Piękny zaczęty dzień.
A idziemy na Sine Wiry. Będziemy patrzeć, jak rzeczka sobie płynie. Przy okazji robimy sobie kroczki przed jutrzejszym bieganiem. To dzisiaj na spokojnie, tylko pochodzimy. Bardzo się spociłeś? A ciężko jest, czy jest okej? Jak bolą cię już nogi?
Autobus.
No to trzeba chwilę posiedzieć. Możesz sobie usiąść spokojnie i chwilę poczekać. Poczekamy na mamę i tatę chwilkę. pięćdziesiąty kilometr. Dobrze jest. Jesteśmy...
Spocony nie jestem.
Nie jestem spocony, w ogóle jest wszystko git.
Co teraz?
E, Michał, e, Michał w ogóle zobaczcie, sucha, sucha
No tak.
E, w bawełnie postanowiłem.
koszulka w ogóle. Bawełna, bawełna e, i jest wszystko git. Pewnie mnie nie będzie słychać, ale jest fajnie.
Pada.
sześćdziesiąty kilometr.
Pada to pada. sześćdziesiąty kilometr. Pada. A my dalej susi jesteśmy. Normalnie jak pada, my... Pan Michał? osiemdziesiąty kilometr. Wszyscy już zmęczeni. Pada deszcz. Ciężko jest, ciężko. Nie ma siły. Siły brak. A jeszcze, jeszcze pada.